No hej, dzisiaj recenzja Overlorda, e, troszeczkę spóźniona e, z mojego punktu widzenia, ponieważ <laughs> obejrzałem to jakiś czas temu, chyba z miesiąc, dwa. E, jednak musiałem zrobić jeszcze mały research, e, równający się z obejrzeniem wszystkich odcinków od nowa, żeby ogólnie wiedzieć, co mam powiedzieć, <laughs> żeby ogólnie wiedzieć, co mam powiedzieć, ale to śmiesznie zabrzmiało, haha. Dobrze, e, Overlord to jest anime typu fantasy, e, bardzo ciekawe, bardzo fajne, ale o tym zaraz. Na początku wam sprostam fabułę, postaram się to zrobić bez spoilerów, żeby nie, nie psuć nikomu zabawy, tak? Po prostu o to w tym chodzi. Nie lubię, jak ktoś po prostu nawet na recenzjach mi spoileruje, tylko też staram się tego nie robić i postaram się tego nie zrobić. Więc dobra. Ogólnie Overlord ma trzy sezony, po dwanaście, chyba trzynaście odcinków i <laughs> naprawdę wciąga. I dlatego postaram wam się wytłumaczyć, sprostać sezon po sezonie. Więc tak, w pierwszym sezonie dowiadujemy się, że nasz główny bohater, który grał w grę, no miał tam jakichś swoich przyjaciół, którymi grał tą grę, tworzył gildię, bo jest to właśnie taka gra typu V R, taka futurystyczna z lat siedemdziesiątych dwudziestego pierwszego wieku, jakoś tak. Robił gildię, no ale się okazało pewnego dnia, że ta gra ma być, serwery zostaną być zamknięte. Więc ostatnie chwile chciał spędzić po prostu w swojej gildii. Ze swoją postacią, <laughs> mega silną, jak sam to określał. No i został sobie giersa. Jednak się okazało właśnie, że po zamknięciu serwerów nie wywaliło go z gry, nie wyrzuciło go, ani nie był czarny ekran. Po prostu go wyssało do gry. N P C i jego sługi, bo tak, tam byli tacy sługusowie, można tak powiedzieć, stali się żywymi istotami, którzy rozumią, czują, mają uczucia, to jest wszystko, nie? Mają wszystko, po prostu co zwykli ludzie, N P C w grze. Więc no, nie zwleka, nasz, nasz główny bohater, który się nazywa Ainz Ooal Gown, tak sobie dał na imię na początku anime. Dość dziwne imię, ale no, nie poznaliśmy jego prawdziwego imienia z prawdziwego świata, tylko po prostu nam powiedział te, które chciał sobie pokazać w grze. Więc chce on swoje imię, swój, swój cały, mm, swoją całą osobę rozprowadzić na całym świecie, chce przejąć władzę nad światem, jak to, jak, jakby to zabrzmiało. Jednak jest do tego zdolny, bo widać, że jest on niesamowicie silny. No to gracz, tak? Przeciwko N P C to wiecie, to jest nic praktycznie, N P C przeciwko takiemu graczowi. Jest on niesamowicie silny, chce rozprowadzić swoje imię na świecie, chce być też władcą całego świata, jak on sam to powiedział. Ale nie wiadomo, czy to był żart, czy naprawdę chciał tak zrobić. Ale co? Mm, więc tak, na początku ulepszenie swojej gildii, czyli po-, powiedzenie jakimś tam swoim sługusom, że ej, weźcie, pokażcie, na, zróbcie to, zróbcie tamto, naprawcie tamto, nie? Potem udał się do miasta, żeby swoje imię jakby rozprowadzić, rozprzestrzenić, stać się popularniejszym, no bo no, nie było to dla niego trudne. I na tym praktycznie się kończy pierwszy sezon, po prostu Zaprezentowanie swojego e, imienia wszystkim, żeby wiedzieli, z kim mają do czynienia. Drugi sezon był dosyć dziwny i on mi się najmniej podobał, bo tam mniej się w nim, szczerze mówiąc, działo. E, jednak t- wątek był na tym samym. Przejęcie władzy nad wszystkim. Dosłownie. Everything. E, więc tam spotyka różnych sojuszników, e, znajduje różne surowce, znajduje także, e, pokonuje dużo przeciwników, którzy mogliby mu przeszkodzić w tym. E, I poznaje dużo ciekawych osób, mniej więcej alchemika, który e, no, tam jakąś miał swoją babcię i dzięki niemu e, mogli oni tworzyć nowe, lepsze mikstury, potiony i także dawać się jego sługom. Przez to no, byli bardzo potężni. W sezonie trzecim mamy jednak totalne zniszczenie systemu, ponieważ Overlord już nie postanawia czekać i fra- chce wdrążyć do akcji. Dokładnie chce, chce i także mu się to udaje, sprzymierzyć z przeciwnym królestwem, które główne królestwo, które poznajemy przez całe anime, walczyło. Walczyło, sprzymierzało się, nie wiem, jak dokładnie to powiedzieć. Po prostu nie byli <laughs> sobie mile widzieni, tak? Kiedy następuje czas bitwy, gdzie jedno królestwo się bije z drugim, Overlord staje po stronie tego drugiego, z którym wydaje mi się, że nikt nie spodziewał się, że się sprzymierzy. No i z jego, i z jego potęgą no, walka wychodzi mega prosto, ale tu nie będę nic już spoilerował, bo to i tak e, trzeba zobaczyć samemu. To jest strasznie dobre do obejrzenia ten odcinek, a dokładnie chyba dwa odcinki e, z tej bitwy są. Jest to dobre, po prostu. E, samo, a tak ładnie też tak moja recenzja, ogólnie omówienie, jak mi się to oglądało i w ogóle, bo sprostałem już fabułę. Więc oglądało mi się to anime strasznie dobrze. E, naprawdę bardzo mnie interesowało, było bardzo wciągające. E, niestety krótkość sezonu, czyli tam dwanaście trzynaście odcinków, to jest właśnie jeden z minusów. No bo nie ukrywajmy, trzynaście odcinków to nie jest wcale tak dużo, to idzie nawet obejrzeć jeden wieczór, znaczy jeden noc. No, jeżeli ktoś jest tak się aż tak bardzo wciągnął, no ja po prostu się wciągnąłem, ale nie żeby obejrzeć wszystko w trzy dni. Jednak to mówię, jest bardzo interesujące, bardzo wciągające, można zrozumieć niektóre postacie, ponieważ widać te uczucia, widać, widać, że no, te postacie coś tam sobie mają, jakby swoje, swoje emocje, swoje zasady, swoje e, życia dosłownie, duszę w nich widać, tak, bo to świetnie jest to odwzorowane. E, dlatego ogólnie polecam to anime, jest bardzo dobre do obejrzenia właśnie wieczorem, bardzo wciągające, jeżeli lubicie anime fantasy, typu fantasy, e, bo takie ono jest. E, naprawdę polecam. Ale dobra, moja ocena końcowa. Za kreskę to ja siedem na dziesięć, jest ona ok, ale jednak przeszkadza mi to, że no kolory i ogólnie sama kreska też, no mówię, jest dosyć ostre. Takie Jest wie, o wiele więcej lepszych styli. Ale pasuje, no jest fajna. Okej jest, ale siedem na dziesięć to jest moja ostateczna ocena na kreskę. Charakter postaci jest świetny, <laughs> daje mocne dziesięć na dziesięć. Jak mówiłem, widać ten charakter, widać dokładnie emocje. Więc zdecydowanie dycha. Lepszej oceny nie dam, bo nie mogę dać, nie jest najlepsza. I za fabułę także dziesięć na dziesięć. Jest też ona świetnie, trzyma się kupy, jest ładnie objaśniona, nie nudzi się, jest po prostu świetnie zrobiona, więc też daje tą piękną dyszkę. I moja ocena końcowa to jest dziewięć na dziesięć. Jak mówię, odejmuję tylko troszeczkę za tą kreskę i za, e, e, za ten właśnie styl rysowania, za tą kreskę i e, za to, że drugi sezon był troszeczkę dziwny. Tak moje odczucia, ale tak się nie, też się nie nudził, ale był troszeczkę dziwny. Więc dziewięć na dziesięć, a tak jest świetne, polecam obejrzeć. No i to jest jakby tyle ode mnie.